Łukasz Smółka, marszałek województwa małopolskiego. Dla mnie bardzo ważne jest to, że w Krakowie w każdą środę przedsiębiorcy spotykają się, rozmawiają o tym, jak zintegrować się, jak stworzyć zgrany zespół przedsiębiorców, młodych przedsiębiorców w Małopolsce. A współpraca samorządu województwa małopolskiego z przedsiębiorcami jest bardzo ważna, chociażby z tego względu, że to właśnie przedsiębiorcy nakręcają tą gospodarkę w naszym regionie i nie tylko. Biorąc pod uwagę rozwój młodych przedsiębiorców, przedsiębiorcy są coraz to bardziej przygotowani na rynek europejski, rynek światowy. My jako województwo małopolskie jesteśmy otwarci na współpracę z przedsiębiorcami.
Szanowni Państwo, drodzy przedsiębiorcy, Małopolska jest doskonałym regionem do rozwoju biznesu, do tego, abyście się Państwo rozwijali. Nowoczesne technologie mają się dobrze, ale mają się dobrze również i tradycyjne firmy, które też wspieramy. Zresztą wspieramy i sukcesję firm.
To, co mnie podoba się w BNI-u, to niesamowita energia podczas spotkań. Doceniam to, że jest to grupa ludzi, którzy chcą sobie wzajemnie pomagać w biznesie i to ma rzeczywiste, realne przełożenie na biznes. Moja firma z dużymi ambicjami spotkała tutaj właściwe grono ludzi również z wielkimi ambicjami i planami.
Od dzisiaj jestem członkiem grupy BNI Kings. Czuć, że w grupie jest siła, motywacja, zaangażowanie, że wszyscy się wspierają w prowadzeniu codziennych biznesów i chętnie pomagają w kolejnych rekomendacjach. Uważam, że warto po pierwszym spotkaniu już być w grupie BNI Kings.
Na dzisiejszym spotkaniu mieliśmy okazję i możliwość poznać i porozmawiać z marszałkiem województwa małopolskiego, panem Łukaszem Smółką, który zaprosił nas na kolejne spotkanie w Urzędzie Marszałkowskim, tak żebyśmy mogli wspólnie działać, żeby biznes małopolski, biznes krakowski mógł działać z samorządami województwa małopolskiego. Zapraszamy na kolejne spotkania BNI Kings oraz samorządów.